Szef powiedział, że jeśli dasz radę, to szybko skończyć, to dostaniesz premię. pięćset franków? Franko, euro? Franko dolarów? Dotacje z Unii na pięćset euro poszło. No to jakaś linia prosta, nie będziemy kombinować, chociaż może tu od razu pod domem to przejedzie. Yy... A, drzewa, dobra, bo myślałem, że już coś zepsułem. To jest krowa, jeleń. Hmm. No nie jest to popularne zwierzę na naszej polskiej farmie, ale z drugiej strony aż tak się nie znam. Liczę na, liczę na komentarze. Jesteś blisko bankructwa. Jeżeli dziewiąty zero piąty będziesz ciągle na dwudziestej pierwszej. Co? Jak dziewiąty zero piąty? Zostaniesz bankrutem i przegrasz. Moment. Zatrzymać czas. Ale nas ta trawa załatwiła. Za duże pole. Znaczy, no nie zakładałem, że też... O, sprzedaj pług. I tak nie korzystamy z niego. dwa tysiące osiemdziesiąt, dwa tysiące osiemdziesiąt. cztery tysiące sto sześćdziesiąt i stówka na kiszące. I pływamy, i pływamy, i ten miesiąc jakoś przetrwamy, tak. Nawet nie stać nas na to, żeby zwolnić pracownika. O kurczę, to trochę problem. No proszę, trzydzieści osiem, to taki survival się zrobił, trzydzieści osiem minut przetrwałeś. Wybierz się na farmę swojego wujka, zdobądź pierwsze doświadczenie w pomocy na roli. No, no niestety. No właśnie, bo to jest dopiero początek problemów, bo o te problemy chodzi w tego typu grach ekonomicznych, że no musimy się zająć tymi krówkami. Okej, już, o, działa. Dzień dobry. No, Black Jack dzisiaj wolny na farmie, to, to raczej ni-, nic zabawnego się nie wydarzy. Dzisiaj urlop, tak? Jest e, prolog dostępny na Steamie, więc jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, na ile sam się czuje w tym tytule, to, to, to jak najbardziej. Staszek, live'a mam! Kurka, no! I mi plumka tutaj. Zaraz to... Zaraz wracamy, <laughs> tak? To live'a mam. Okej. Temat załatwiony, jak nakrzyczał, no idealny na Funny Moments. Nie, to jest spokojna gra, bez Funny Moments, wszystko jest spokojnie, jestem spo-, oazą spokoju, znikam i, i pokażę po prostu, na czym ten tytuł polega. To Simsy? Nie, aż tak dobrze nie ma, ale wygląda tak dobrze jak Simsy, tak? Więc poczekamy na Simsy. Szef powiedział, że jeśli dasz radę to szybko skończyć, to dostaniesz premię pięćset franków, funtów, franków, F, farmoleonów, może tak. I jeszcze Bombine, Bombine na dwóje... O kurczę, to już chyba tylko na złom się nadaje. Trzeba sprawdzić tę maszynę, może da się jeszcze naprawić. Kombajn nie wygląda tak źle. Nie no serio, nie wygląda. Jego naprawa nie powinna dużo kosztować.
Kombajn nie wygląda tak źle. Nie no, spoko. Optymistka podoba, lubię takie. Na sto dwadzieścia jeden tysięcy. <laughs> Super, to wkurzające. Na polu przy opryskach najbardziej. Mówisz, owiesa, kupujesz żyto? A co ja kup... Będzie na handel w przyszłości. Czemu kupiłem żyto? Lama. No, sprzeda... To był po prostu... Nie, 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 nie. To była inwestycja. Sprzedamy to żyto niebawem po, po fajnej cenie. Tylko zastanawia mnie... No, dwa tysiące na pięćset. No to wchodzimy teraz, pokażę, jak się robi biznes. Żyto. Mamy żyto? Żyto. Odliczymy od podatku i będziemy na zero. A może nawet lepiej wyjdzie. Okej. Po co mi dwie stodoły? Nie wiem. Kazali wybudować, wybudowałem. Tak się robi biznes w tym kraju. Później się jedno zburzy. <laughs> Jest się czym chwalić, jak się opadło. Ale jak widać, po miesiącach powstaliśmy i póki co żyjemy. No to jest nasza dwudziesta minuta gry, powiedzmy, pi razy drzwi i jeszcze, jeszcze nie ogłosiliśmy bankructwa. To jest nie lada wyczyn. Nie lada wyczyn. O, i to już kosztuje tak, że, że chyba leasing weźmiemy. dwadzieścia tysięcy. Zobaczymy, jak leasing działa i czy nam leasing zaliczy to. <gasps> Leasing nie liczy się jako opieruny i sprzedaj. Bio też tylko nalepka na towarze. Tak jak fit, no rozumiem, na tych płatkach, gdzie jest cukru dużo dosypane, ale to jest fit cukier. Dobra, przyparkuj ten tani sprzęt tu. Chociaż może te tanie powinniśmy trzymać w garażu, a to, co kosztowało najwięcej, to na zewnątrz, na parkingu, żeby sąsiad widział i kurczę, to jak on na parkingu trzyma ten najdroższy sprzęt, to co on musi mieć w garażu? O, proszę. Ale podoba mi się motyw, bo to co ci pracownicy wsiadają w taki wóz i cyk, i jedziemy na pole. Co tam, że jedyne jakie prawo jazdy ma to kategoria tam B, wsiadam dostawczakiem, to ja nie dowiozę. Prawa strona, lewa strona. Tam jest tak samo, tu jest odwrotnie. Hmm. Jak już nie stanie. O, są jakości. To jest bardzo dobra wiadomość. Tutaj też wszystko gra i, i, i czekamy na pierwsze osoby na czata. Dzień dobry, dzień dobry. Witam ponownie. Znaczy najlepsze, że zepsułem coś na Twitchach i teraz mi się w ogóle nic nie wyświetla. Świetnie. Czuję, że zbankrutujemy dziś, ale mamy save. Surówka marchewkowa? O, a może... Jak marchew potaniała! Idealnie. Tylko półtora kilograma to ile to jest? To by... Co? Nie, to chyba sto pięćdziesiąt, tak? A nie, to jest... To jest w kilogramach liczone? Czyli co, jak wezmę tak? A, bo to są nasiona. Dobra, to wiele tłumaczę. To rozumiem dwa kilo nasion. Okej. Kurczę. Jak bitcoiny to to wygląda. Sąsiad płakał, jak widział moje łowiecki. Ano, ano. Nie dziwię się, takie dorodne. Słyszę muzykę. O! Pod te mlekowce i pozdrawiam, P S. Pokaż minkę. Znaczy...
To by było dość trudne zadanie. Może wiem, jak zrobię. Wiem, jak z, z tego wybrnę. Mimka aktualnie... A, ob-, znów obróciło. Obraca. Mimka w takim stanie sobie leży. W sensie, że o, śpi tu obok. Ma te, te swoje siedzisko przejęte. To miał być mój stołek do vlogów. No. Można mieć... Wow! O! No nie, drzewa tutaj nie posadzimy, ale... Syna nie ma, ale drzewo, no, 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 nie pogardzę ładnym drzewkiem. To w sumie ładnie to się prezentuje. Cyk. I nie ma, że tu pracownicy będą zaglądać. Trochę jak w tym, w It Takes Two, jak to drzewo, po którym biegaliśmy z wie-, z wiewiórkami. O, maliny powoli ktoś się zabrał za nie. I truskawki widzę ostatnie będą tutaj zaraz sadzone. Nawet ogórek już gdzieś rośnie. Tu jest szklarniowy, ale będą korniszony. O, jeszcze to wszystko trzeba naprawiać. Odnów tej nie trzeba. No to prawie nieużywane. Co oni w tym polu robili? Za co my im płaciliśmy przez ten cały rok, że to, to wszystko w takiej kondycji jest, że, że nic nie trzeba robić z tym. Ło, kopaczka do ziemniaków. Co to osiemnaście tysięcy? To z pensji pociągnę, że to takie nadużyte jest. Cyk, odnów, wezwano specjalistę. Łobuzy, nic nie szanują tutaj sprzętu rolniczego. Nasza krwawica tutaj właśnie idzie na traktory Rega, żeby je odnowić. Zero poszanowania dla sprzętu. O, co się stało? Odnów? Jakie? Ja, ja, trzydzieści cztery tysiące? Za co? Ja nie wiem, czy nas stać na takie odnowienie w tym miesiącu. Za co czterdzieści, trzydzieści cztery tysiące? On chyba nawet na tyle nie zarobił na tyle. Na siebie. Tak. Co? Cieka-, ciekawy układ by był, tak, że siódmego jest Japonia i do tego jeszcze dochodzi... To wyłączyć mnie te. Jest Japonia, będzie. Będziemy grali w pociągi niedługo. O, jak dobrze. Rudzia, no jaki szczęśliwy, kurczę, no. Chyba jedna z tych serii, gdzie zawsze jestem zwyzywany. Nie, nie ciapongi. Zawsze Staszek się zastanawia nad dwoma grami. Dlaczego ja na live'ach gram w ciapongi i w Two Point Hospital? Przecież nikt tego nie chce. Blackjackowi za zrobienie dnia shotem. A to, to z jakiej gry te szoty akurat były? No ja do Blackjacka powiem, że też się przełamuję i gdzieś tam to jest taki dla mnie no, fajny moment, w którym mogę podejrzeć, że o, faktycznie tam na tych live'ach się przewijają zabawne rzeczy czasem. Niezamierzone i tym bardziej są zabawne. Szczególnie, że część jestem w stanie zrozumieć dopiero jak to usłyszę tak z tej drugiej perspektywy.
Dobra, niech będzie w ten sposób. Trochę mniej... Czemu? Światło? Nosisz je w sobie. Mau. Co jest, kocie? Coś... A, nie dokręciłem aparatu. Opada, opada. Takie to przygotowanie. I jeszcze tu nie działa. Coś mi się tu źle ustawiło. No dostałaś jeść. Miałaś nie marudzić. Nie mówić, że głodna. Ja się tutaj zaczeszę. No, pożegnanie powoli z fryzurą. Już na wtorek umówiłem sobie fryzjera, jeszcze znalazłem wolny termin, więc następny live jesteśmy bardziej na łyso, tak? Dobry wieczór. A trochę tutaj zabawimy się w hodowlę bydła, tutaj jakieś kurki, czy tam strusie, to, to łowiecki, a to później przetwórstwo, a to owoce, a to warzywa, pewnie jeszcze sady nas czekają. Nie, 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 nie chciałem kampanii, wracaj! O, chociaż nie, bo... Sorry, ta, ta, ta reakcja to takie P T S D z Returnala, gdzie też mi się raz kliknęło, że załaduj cykl, a załaduj cykl to tam jakby restartuje wszystko i postać od nowa, tak? Nie. Wy, wyjdź z kampanii. Kampanię, mamy save'a, <laughs> tu są save'y. E, dobrze, dzisiaj mamy biokonopie do zasadzenia i biolen, co zresztą już, już zaczęliśmy robić ostatnio, to mogłem puścić. Czas, to nie, to nie wygląda jak konopia, znaczy ja nie wiem, jak wygląda konopia, ale o tak wygląda, tak, tak. Potrzebujesz pięćset dwadzieścia dwie sztuki. Dobra. Malina, biomalina, gdzie ty jesteś? Biosadzonka. To jest tysiąc pięćset sztuk trzeba. Jak poszły w górę! Kurczę, zobaczyli tylko, że w szklarni zasadziliśmy biomalinę i od razu wystrzeliło. Złodzieje. Z biomalin będzie biowino. No, no, całkiem dobry kierunek, zobaczymy. A czy obornik pochodzi od biozwierząt? A to aż tak skomplikowane? Hmm, ale nie ma w grze chyba bio, bioobornika, tak? Czy jest bioobornik? O, bo nie, na szczęście nie ma bioobornika. Czemu kapusty kiszonej nie sprzed... sto osiemnaście tysięcy w kapuście kiszonej, a była niedawno droższa. O kurczę, to jeszcze nie ustawiłem handlu kapustą kiszoną. Ło, kapusta. I takie coś to ja lubię widzieć. Sprzedawaj ponad zero? Tak. I takie coś to jest pozytywne zaskoczenie. Architekt? No właśnie, może nie wiem, czy Staszek jeszcze jest, ale to ja pokażę, jak piękne pola udało nam się zrobić. To wszystko naszymi rękoma. Nasz zmysł tutaj rolniczy, ogrodniczy, architektoniczny i każdy inny, jaki to ma miejsce, stworzył te wspaniałe dzieło. Coś, co się nie zdarza u mnie często w tych grach, gdzie dają nam wolną rękę do działania. O, i tu będziemy mieli taki parking idealnie zrobiony. Co parking prąd potrzebuje na co? Żeby szlaban podnosić, to nie mogą ręcznie, tyle co tam z parkingu wyjechać.
Ech, wygodni ludzie. No dobra, ale dociągniemy. Dziwne, że tutaj nie ma tego prądu. Nie, no jest prąd. Dobra, czy wszystko gra? Parkingu nie zrobisz? Trzymaj piwo! Potrzymaj piwo! <laughs> Już jest parking. Ile to jeszcze jest miejsc? Jeszcze jeden. O! Proszę bardzo, jaka persona nam się tu zatrudniła do pracy przy maszynach. No ładnie. Coś... Widać, że, że to losowanie imion i nazwisk nie zawsze, nie zawsze jest dobre w grach, tak? Przypadek? Nie sądzę. Co ja tak bez jakości... A nie ma dzisiaj jakości na Twitchu? Kurczę, i pierwszy raz nie sprawdziłem i nie ma jakości, faktycznie. To jak to jest, że mamy tylko Full H D, a tak dużo osób ogląda? Zawsze jak nie było jakości, to czarny ekran na telefonie i nie szło, nie szło oglądać. Dzień dobry, dzień dobry. To w takim razie to, to, to witam w H D bardzo serdecznie. O, może się okazać, że lepiej by było pozwalniać tych, tych najgorszych, tych co... O! Dzień dobry, Wektra. Witamy się ponownie. Mam nadzieję, że działa już wszystko ok. Wektra, Wektrunia. No, co, co to za spotkanie, jakby nie dało o sobie znać? No... Nie jestem z tych, co popierają arge- argentyńskie... Wow, miłość! Które to? Które? To przyznacie, bo ja bym chciał to zobaczyć. Chyba że poszły do środka. Tu, tu, tu się rodzi nowe. Kup na bogato. A bo one nie mogą... O, aha, no tak. Ile sto pięćdziesiąt tysięcy na te biomorele poszło? To mam nadzieję, że chociaż z tych soczków nam się zwróci. Gdzie są? Znaczy te przerobione. O kurczę, wydaliśmy prawie tyle, co, co tu na zarobek poszło. Ale ile mąki? No, dobra, są pieniądze. Cześć, Mimka. O, łobuzie. O, dzisiaj Mimka nie śpi, tak. Zawsze nam spała. A tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone chwile. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Grał z wami Corle. I zapraszam na Rezydenta, jak ktoś nie widział, i jutro na Rezydenta, bo też będzie. Trzymajcie się. Hej, hej. I Mimka, Mimka śpi akurat. Nie, nie będę tego łobuza budził, ale um, postaram się następnym razem, jak, jak będzie to wyciągnę. Szczególnie, że się teraz roztyła trochę, to taka kulka śpiąca wygląda.